Już siemano widzowie, witajcie w czwartym odcinku Legend Ulic. Już wyzdrowiałem dla waszej obecności, bym mógł nagrać dla was odcinek specjalnie. Tony, jak widzicie, właśnie wjeżdża do e, garażu, e, do naszego warsztatu Auto Exotic. Ogólnie zachęcam was, widzowie, do zostawienia subskrypcji, lajka, bo lecimy do końca tego roku, mam nadzieję, po dwa tysiące. Mam nadzieję, że to się uda, lecz niewiele nam już do tego brakuje. Ale teraz dostaniecie Arcade'a w nowym stylu troszkę. Nie widziałem, była już ta seria, ale nie widziałem. Tony, siema.
Siema.
Chodź tutaj.
Ej, patrz, patrz co wymyśliłem. Jak trąbię, to mi się światła zapalają.
No. Gdzie? A.
No nie widzisz?
Faktycznie.
No, siema. Co tam u ciebie?
Cześć.
Jak tam w pracy? Dobrze jest?
Eee. Mieszkam tu chyba. Przecież ja domu nie mam.
Co?
Ja tu mieszkam, to mój dom.
Serio?
No. Pokażę ci moją sypialnię.
A to nie wiedziałem. A ja wiem, że tam jest sypialnia.
No. Ja se w niej śpię.
Tylko nie, tylko nie wiem, jak sobie to urządziłeś.
Cały czas tak samo jest. Tylko z moimi ciuchami, więc no.
O, ja się boję, żebym tam za łóżkiem czegoś nie znalazł.
Czego to znajdziesz?
No nie wiem, jak ty z tą y, Miją, co ty tam robisz.
Nic nie robię, to na pewno nie tutaj.
<laughs> Ale tak, na pewno.
No. Tak.
Zobaczę sobie tutaj półeczki.
No widzowie, kurde, shipują nas z Miją Tony, wy też nas, też nas patrzą, to
Syfu nawet nie ma. Ale powiem ci, fajne stronki na komputerze. <laughs> Wiesz, że jak płacę za internet, to widzę historię? Yy, dobra, yy, tak z innej beczki. Chcesz wpaść dzisiaj na grilla?
e, mogę wpaść na grilla, bo jak widzisz klient...
Ca- cała ekipa będzie.
Mija też?
A no ty też. Yy, czy muszą być klienci? Nie muszą, można zamknąć przecież.
E, klientów nie ma, jak widzisz, pusto.
No wiem, no bo nie wiem. Reklamę trzeba zrobić.
No, trzeba.
A co ty tak rozlegniżowany idziesz?
To idę. Ja mam luz, stary.
Cała, cała klata widoczna.
No co? Widzisz te mięśnie? Widzisz ten sześciopak?
Ta. Na dupie chyba. W siatce biedry widzę ten sześciopak.
Tak.
W sumie to nie wiem, o której godzinie.
Więc to teoretycznie to można teraz pojechać, bo chuj do roboty tu jest, a nie robota.
No to można pojechać teraz. No to czekaj, to ja pójdę tam za- po klucze, to zamknę.
No, no widzowie, je, jedziemy po grilla tak naprawdę teraz. E, bierzemy Skyline'a, opchamy im. Może ktoś będzie chciał kupić. Jedziemy dzisiaj sobie Skyline'em na miasto. Dawaj, jedź, pojadę za tobą.
To ci wyślę Jeepsa.
O.
Wyślę ci Jeepsa. Bo jeszcze jedną sprawę to tak na szybko, na pięć minutek.
Dobra. Dobra, ja ci coś powiem jeszcze później.
Co?
Coś jeszcze powiem na grillu, ale to na osobności.
Dobra, dobra, dobra. To jedź, tam wysłałem ci Jeeps.
No. Dobra, jedziemy już na grilla. Jak widzicie, zmieniliśmy licznik z kilometrów na mm, mile chyba? Mile, ten, no, M P H po prostu, nie wiem jak to się wymawia.
Całkiem spoko jest ten Skyline, lecz niestety wiecie, musimy go oddać czarnemu charakterowi, ale pojawił się w mojej głowie nieco inny pomysł. Dobra. Dobra, skończ tej popisówy już, wariacie.
Niepełnosprawnych miejsce musiałem zaparkować.
No to.
Czemu silnik wyłączyłem?
Widać, gdzie są ci twoi koledzy.
No jadą, nie wiem.
No.
O, jadą w wieś jak coś. Patrz, patrz jaka wiocha.
Tego w Chargerze to już znamy.
Znaczy koledzy, koledzy. Ja ich prawie nie znam.
Dobra.
Yy, no to tak, no to to są, to jest Takashi, to już go znasz, ale reszty to ja nie znam, to są jacyś jego koledzy.
Nie no, niemożliwe.
Dobra.
Po mojej lewej, y, Boże, po prawej, y, y, tamten
Dobry den.
Ej.
fioletowy włosy jest Han, a tamten za to jest Matthew.
O.
Siema.
Siema.
Cześć.
Ju, ju.
Ktoś wziął grilla? Tylko ja pomyślałem.
Ja mogę na silniku zrobić.
Tylko ty pomyślałeś.
<laughs>
No to idziemy na plażę i stawiamy grilla. No.
I, a na swoim to mogę jajecznicę usmażyć.
A to idziemy na plażę.
Usmażyć.
Tony.
Co?
No.
Jeszcze w ogóle siadł
Dobra, widzowie, no. To teoretycznie my oddalamy się od tej grupy, jak widzicie. Jakbyśmy... Aiden nie chciał z nimi powoli działać, tak to wygląda. To ja porozmawiamy z chłopakami tak naprawdę, jak zejdziemy na dół. A wam widzowie też zachęcam do pisania propozycji, bo ostatnio widziałem tylko propozycję z Kismia i to tyle. Na Discordzie też możecie pisać, bo na Discordzie też macie pewność, że przeczytam, na YouTubie też przeczytam. Gdy niczego nie odczytam, to wiadomości prywatnej, bo to rzadko odczytuję, więc tak to mniej więcej wygląda.
Kurwa, suburbanie.
A.
To Suburban. Jaki Suburban?
Sklepik. Z ciuchami.
Taki dla bogaczy pewnie, co nie?
Jesteśmy!
Tam.
Da, to da. Macie kiełbaski?
Grillek złożony, stół złożony, można kiełbachę postawić.
Takashi.
Co ty chcesz?
Ile masz jeszcze tych aut w garażu?
Ale jaką? Ile masz centymetrów tej kiełbachy?
Eee.
No, no nie.
No.
Zapytaj się mi.
<laughs>
A to liczyć nie umiesz.
Ej, Takashi.
No.
Ej, ja widziałem rachunki za internet.
No nie, nie nauczyli mnie.
Wiesz, co on ogląda na tym komputerze?
No, no. No co ogląda?
Tak, przy ludziach?
To ogląda.
<laughs>
No.
Chciał?
Gotowałeś kiedyś?
Yy, nie, wiesz co, ja tylko w piekarniku.
No, klasycznie.
A.
Ej, to my...
To.
Schizofrenię mam chyba.
Nie śmiej się tak, bo się udoisz jeszcze.
Schizofrenię? No, widać, że starość nie domaga.
Ktoś ci nie domaga?
Starość mu nie domaga.
A. Ty, przypilnujesz grilla, po piwo skoczę do bagażnika.
Ej.
A to idę z tobą, to idę z tobą.
Myślałem, że po dobrego szampana skoczysz.
O!
To też mogę, ale to musisz
Takashi!
A to
To ja.
grilla przypilnować.
mamy wszystko.
Takashi.
Dobra,
Dobra, chodź,
No ja.
Takashi, przypilnuj grilla.
idziemy razem.
Yy, przypilnuj grilla.
Dobra, przyjmuję grę.
Aiden! Jest taka sprawa, bo Takashi proponował, żebyśmy wpadli do niego na warsztat. Ja i ty.
Eee, to może za jakiś czas. Dzisiaj w na po co?
No bo... Nie no, można tam zob- ob- obczaić, jak to tam wygląda, nie?
No. E.
A gdzie oni poszli?
Po szampana, po szampana, stary, po szampana, po ten, po...
Po szampon?
A, po szampan.
Co, co ty?
Żeby twój łupież umyć, żeby twój łupież umyć.
Łoniaki będziesz se mył? Tak, chyba twoje łoniaki.
Kakashi, nieźle te kiełbasy obracasz.
<laughs>
To jest taka...
Słucham.
To jest taka ogólnie sprawa.
No.
Ech, je- mam zlecenia od jakiegoś gościa, nie znam go. Cenię na pojazd, jakiś, jakiś stary klasyk już.
Bo no takie stare klasyki to drogie są, co nie?
czterdzieści lat ma. No. Właśnie mamy w suprze lokalizację do tego.
Przejdźmy się, bo ja tak nie mogę stać jak... Co w suprze masz?
Mm, to, to chodź, kurde, na górę wejdziemy. E, kartkę z lokalizacją do tego warsztatu, gdzie to auto przetrzymują.
Co masz w suprze?
I wypadałoby tam się przejechać, ale to auto czysto teoretycznie może pójść do niego, ale też może pójść do nas tak naprawdę.
Oho. Lepiej, żeby do nas. Większy zarobek.
No, pieniądze wiadomo, ja, ja od niego dostanę za tą robotę trzy tysiące, więc to jest silnie opłacalny deal.
No to powiedz, że nie bierzesz tego.
Ale słuchaj, to też jest w sumie głupi chłop, bo daje mi lokalizację do tego auta, a mnie ledwo co zna.
No panie.
Le, le, no ale
No ale bierzemy kogoś ze sobą, czy sami to robimy?
sami to zróbmy najlepiej, żeby, wiesz, nie narobić.
No, tylko uważaj, jak tam takie klasyki to mogą być ludzie jacyś.
Właśnie. Tylko teraz weszliśmy na miejsce publiczne i nas mogą słyszeć. E, ludzie normalnie.
Nie będą nas słyszeć. Jak coś to kula w łeb.
Ja.
Masz tą klamkę, co ci dałem, co nie?
Mam, mam, mam. Cały czas.
To dobrze.
E,
Nie wiem, ja bym był chętny na takie coś, ja lubię adrenalinę.
ja.
Ten debil sobie biegnie z tym, z Uzi w ręce.
O. Właśnie.
Nie wiem, ja bym to zrobił po zmroku, jak będzie zamknięte, jakieś wytrychy załatwić i się włamać.
No, oni się już rozjeżdżają. No, tyle było z kiełbasek, ale przynajmniej zjedliśmy trochę.
Dobra, to może teraz możemy pojechać koło jacyś, nie wiem, klienci, ja bym spytał się, czy mogą mi dopompować opony.
Hmm.
Bo akurat mam mało ciśnienia, to by mi dopompowali.
E, a całe to jest... Jak patrzyłem na mapach Los Santos, to to nie jest jakby warsztat jakoś, warsztat, warsztat samochodowy, tylko to jest zwykły garażek, to tam jest,
Co możemy podjechać, po prostu przejechać koło, żeby zobaczyć, co tam jest i jak to wygląda.
no, tak, no dobra, tylko to jest niedaleko w sumie East Customs, wiesz gdzie jest East Customs? East Customs?
Nie wiem, ale mogę pojechać za tobą, może jednym autem pojechać. I to ma ten, hydrauliczne zawieszenie, to musisz sobie zwiększyć, co nie?
Zaparkujemy tutaj. No, dawaj po drabinie tutaj.
Gdzie to? To jest tu.
Po drabinie.
Czeku, ja nie mam kondycji. Jeszcze się zesram znowu, co nie?
Co mnie to obchodzi? Tylko cichu.
Wszystko przez te papierosy.
A.
I wódeczkę.
Widać. Widać, dlaczego Mija cię nie chciała.
Ja jej nie chciałem.
Ej.
Cicho, cicho tam na dole.
Gdzie to jest niby, no? Cicho, cicho, cicho.
Bo jak
Ej, ma plan. A jakby tutaj bombę gazową wpuścić do wentylacji.
to. To nie jest duży warsztat nawet.
Albo się zesrać?
Chyba. No.
A.
I...
Gdzie to?
Skryj się.
O, już jest jakiś ten. To tu chyba.
Dobra.
Jest tam jakiś ochroniarz, widziałem.
Skrywaj się. Dobra, to jest przy tych ławeczkach jest ten garaż.
Widziałem już, jest dwóch ochroniarzy. Możliwe, że yy, w środku, bo słyszałem otwieranie bramy, a tamten yy, był daleko.
Gdzie jest drugi? Cholera.
Tak, jest dwóch ochroniarzy. Chyba jeden w środku i jeden jest na zewnątrz.
Czyli pilnują tego auta.
Chodź zobaczyć drugą stronę, może jest, tam gdzieś dalej jest jeszcze.
No co to chodzi, kurde. Czekaj. Tutaj.
Uważaj, bo tam jest ochroniarz.
Tak.
Albo możemy po prostu przejść jakby gdyby nic, co nie?
Czekaj. Patrzy się w drugą stronę. O kurde. Widać tutaj.
A jakbyśmy po prostu przeszli, jakby gdyby...
Dwóch jest. Nie, no nie przejdziemy. Nie wejdziesz pod tą ścianę.
Czekaj. Tam nic nie ma.
Tu masz...
Jest dwójka, widzę dwójkę, jest trójka.
Mamy dwóch... Tak.
Trójka ochroniarzy jest.
To trójka?
Trójka, tak. Bo ten wyszedł nie wiem skąd, ale nie z środka.
Ale...
Ale mo... Jest! Czekaj, raz, dwa. Dwójka. Jeden siedzi na telefonie, nie wiem.
Jeden.
Ja bym wszedł, bo przypał.
Jeden z... Nie. Zróbmy to wieczorem, bo jeszcze się przebrać musimy. Jak mają tam kamerę, bo to jest...
No wiem, maski jakieś.
To jest legalna ochrona, z czego co widzę, która obroni to miejsce. Widzisz, że byli ten...
No wiem, ale wiesz co, oni są głupi, bo nie ma kamer. Szukałem kamer i nie ma nigdzie.
Nie wiem. Wiecz...
Więc z tym nie ma problemu. I jak, jak widzę, to to jakiś garaż pewnie jakiegoś dziadka.
No, garaż jakiegoś dziadka i co?
Dziadka jest chyba. No bo... Nie wiem, no. Nie ma kamer, nie ma nic.
Dobra. Ale chronią to auto tak czy siak.
No wiem, ale jaki...
Wracamy na warsztat, przebieramy się i czekamy na zmrok.
Dobra, dobra.
Mogli nam poczekać z tym Skyline'em, tak szczerze, stary. Moglibyśmy jeszcze im przypało trochę narobić. I tak w sumie...
Po co?
Ty, w sumie i tak mają przypał. Kurde.
Czemu?
Bo to te, tego Skyline'a chciał czarny charakter, ja totalnie o tym zapomniałem.
Ej, no to powiedz im, że już go nie masz, bo ci ukradli.
Kurde, właśnie taki jest pomysł, muszę się z nim spotkać jutro. Bo jutro jest chyba jakiś wyścig, co nie? Czy nie? Czy co to za dwa dni?
Chyba jest, chyba jest.
No to muszę...
Tyle tych wyścigów ostatnio, że ja już <laughs> zagubiony jestem.
No ostatnio troszkę narzucili tych wyścigów, ci powiem. Ja też zarobiłem swoje pierwsze pieniądze na tym wyścigu też ostatnio, pięć tysięcy.
Więc...
No i w sumie to fajnie.
No. Ja też Suprę planuję sprzedać i se kupić coś nowego. A mam na nią papiery, to sprzedam drożej niż tego Skyline'a stare.
A tak kupi ci wszystko.
O?
Jak masz coś bez papierów, to ci Takashi kupi wszystko.
O! Ja to mam na papierach, bo w Liberty kupowałem. Tak naprawdę.
Tak szczerze, ładny, w ładnym stanie jest. To ci poszłoby drogą nawet.
No i dwa J Z włożyłem tam, więc też trochę to podkręci.
Dobra, ja bym powiedział ci tak, żebyśmy się może przespali jeszcze.
No do wieczora poczekamy. Jak mówiłem.
Ja bym się przespał, bo ja nie mam siły nawet, całą noc nie spałem.
Dobra, przebieraj się, bo zaraz wieczór. Stary prychu.
Wiem, czekaj.
Księżniczko, wychodź. Nie, wychodź.
Jestem. Co takie małe ciuchy kupiłeś?
To ty je ostatnio kupowałeś.
Mm, kiedy?
Na poprzednią akcję z kradzieżą jakoś ten, ja nadal czekam na zapłatę.
Yy, to nie ja. Yy, chodź, idziemy. Czy to sobie poczekasz na tą zapłatę?
No, jak zwykle. Twoją B M ką jedziemy.
A, jak zwykle. Nie.
Tak.
Ja mam plan.
No co?
Zadzwonię do Takashiego i mu powiem, żeby przywiózł jakąś furę.
O, może jeszcze mu na warsztat to zajedziemy i mu ukradniemy.
No dobra.
Jedziemy twoją B M ką, koniec tematu.
Nie, po... po...
Dobra, chodź. Bo auto z ulicy, tylko i tak nie możemy stąd wyjść.
Co?
Nie.
On ci zjawi w dwie minuty.
Staniemy.
Zobaczysz.
Słuchaj, i tak staniemy obok tam, gdzie tego auta nie widać. Szybko je weźmiesz.
No ale jak ktoś zobaczy... Ale on już...
Nikt nie zobaczy.
Ja...
Nikt nie zobaczy.
Czekaj, ja idę, ja dzwonię... Nie, nie jedziesz moją B M ką.
Słuchaj, i tak niedługo sprzedajesz to auto, więc co ci z tego?
Ale... Ale on mi da furę za darmo.
Boże.
Ale jeszcze zobaczę, czy sobie je nie zostawię. Ale on już jedzie. Poczekaj. Aiden.
Abo.
Aiden!
Ale się schowasz.
Już dzwonię. To napiszę mu S M S a.
Napisz mu S M S a.
Siema.
Gruzowozem? Zarąbiście.
Macie.
Yy, wrócisz z taksówką.
Miłej.
Taksówką wrócisz.
Kurde, gaśnie ten złom.
To on go ze śmietnika wyjął.
Jak swój cały dobytek życia.
Chyba twój. Przypomnę ci, że ja mam salon, a ty nie.
<coughs> A przypomnieć ci, gdzie zaczynałeś? O, ja w jakim małym warsztaciku? Jeszcze pod komendą prosto? W sumie teraz też jesteś pod komendą, więc się nic nie zmieniło.
Ale ty pod mostem jesteś.
No i zajebiście.
Ty nawet domu nie masz.
No właśnie, bo na ciul. Mogę żyć za darmo, nie płacić z rachunków za prąd.
No to cię, no to cię zwolnię za chwilę. I nie będziesz miał gdzie mieszkać.
Mija mi już dała kluczyki. Spokojnie.
Tak. Przeładuj klamę.
Tutaj jest drabina.
Plan jaki jest? Czy od razu ich zabijamy?
Zobaczymy, czy będą w ogóle ci chętni do gadki. Może to po dobroci weźmiemy.
No to może byśmy od tyłu ich jakoś wzięli.
Co teraz robimy?
Nie wiem.
Ty, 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 ty. Widzisz? Tam na dachu stoi.
Widzę, widzę, ale... On się nawet nie patrzy. Jesteśmy na czarno ubrani. Chodź.
No na nas się nie patrzy, stary. Ale tak czy siak, jak wejdziemy w stronę światła, to nas zauważy.
No wiem. No wiem.
A tu...
Lekko rozstrzelimy.
Kurde, ale nas usłyszą ci na dole. Ty! Masz jakieś radio? Masz jakieś radio? Masz radio?
Mam, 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 chodź.
Daj. No.
No to masz to, to radio. Y, jaka częstotliwość?
Nie masz żadnej?
Mm, trzydzieści osiem. Halo?
Korekt.
Radio check?
Słuchaj. Schowaj, schowaj, schowaj się za ściankę, ja go zajdę.
No tak, mój plan jest taki, że... Wiem. Ja mam plan taki, że bierzemy tego białego i schodzimy do nich, bierzemy jednego od tyłu i mu grozimy, że albo życie, albo fura.
Ja mam plan taki, że ja go zajdę i dam mu kosę, bo mam kosę przy sobie. Jeszcze.
Temu białemu?
No. Żeby jeszcze hałasu nie robić.
No to możesz, ja tu, ja tu, pocze- ja tu poczekam i zejdę na dół do nich może.
To poczekaj, poczekaj jeszcze na ten. Patrz na tego białego, obserwuj go, co robi.
Daj sygnał. To daj sygnał jak coś, kiedy mam zejść.
Dobra. Są kamery, jak coś patrzą na garaż.
A to. Trudno.
Widzowie, my chodzimy już powoli. E, nie ma, skłamałem go trochę z tym nożem, bo nic takiego nie mamy. Tak naprawdę. Kurde. Jest tam drabina. Dobra. Dobra, widzę. Mamy drabina. Kurde. On cały czas chodzi, to jest problem. Hmm.
Halo? Słyszysz mnie?
Ja.
Jak coś to daj info. Już niżej.
Ekran.
Jestem, jestem koło nich, muszę być ciszej trochę.
Zauważył mnie.
Uważaj, uważaj, dobrze, dobrze.
Nie żyje.
Czekaj. Oni się nie
Cichy jest ten pistolet.
nie skapli się, nie skapli się, chodź tu. Szybko. Oni nie usłyszeli tego, oni są głupi.
Ajajaj.
Chodź tu.
Czekaj.
Oni są głupi. Szybko, bo mnie za chwilę zauważą.
Schodzę.
Jest drabina, ale mogę zeskocz- zeskoczyć i go poddać. Tylko potrzebny byś miłby.
Hm.
Widzę go tu. Dobra, trzy, dwa.
Chodzę, chodzę po dachu, czekaj, czekaj, czekaj. Dobra. Biorę na plecy, zakładam na plecy ich broń i idę po auto.
Nie ma, nie ma nikogo.
Jak nie ma nikogo?
O, jest, jest jeden, jest jeden. Jest jeden. Uciekam.
Chodzę na dół. Kurde, amunicji nie wziąłem za dużo.
Halo, halo. Jest ich dużo więcej. Załatwiłem tych z tyłu.
Pomocy potrzebuję. Ach.
Wiem, y, zająłem się tymi z tyłu, bo wezwali chyba jednostki i było wiele z tyłu osób. Gdzie oni są? Nie widzę ich. Jestem tu u ciebie z przodu.
Przy przyczepie stoi przy mnie.
Yy, nie widzę nikogo. O, widzę, widzę go. Dostał. Idę na...
Kałachy mają. Ach. Auto stoi.
Gdzie, gdzie, gdzie? O, widzę, widzę.
Siadasz?
Siadam. Chyba git. Uważaj, bo tam z tyłu jeszcze było wiele osób.
A. Ach, mamy to stary.
Let's go.
Let's go. A to auto na kogo było? Tam to zielone? Yy.
Jezu, jakie to głośne!
Aha.
Jakie to głośne, aż się nie słychać, człowieku.
A ósemka tu jest.
Bo tu wygłuszenia chyba nie ma.
A ósemka.
O, wiem. A ile litra?
O, nie wiem. Trzeba sprawdzić później. To teraz może do warsztatu do nich zajedziemy.
Ale ładne auto.
No.
No, pytasz, a wiesz, gdzie jechać w sumie.
No, perełka.
To jest Aston Martin chyba, co nie?
No. Perełka jakich nie znalazł.
Fajne. Wiesz, ile to warte? Z milion.
Lekką ręką, tylko bez papierów to cena już obniża.
Ale wiesz, na czarnym rynku milion. Na normalnym rynku to z dziesięć milionów.
Uuu. Się nie dziwmy.
Jedź tam, gdzie zawsze. Czyli no.
Ja, tam gdzie zawsze.
Dobra robota, ci powiem tyle. Tak szczerze, ja tylko wziąłem tych z tyłu.